Oh mamma mia, oh mamma mia.
Witaj piękna, mówi twoje lustro. Czynności na dziś, które pragnę ci przypomnieć. Umyć zęby, umyć twarz, umyć szyję, umyć uszy, wytrzeć ręcznikiem, zrobić siusiu, zrobić parę przysiadów, zrobić cztery skłony, skoczyć cztery razy przez skakankę, zjeść owsiankę, napić się kawy, nakarmić zwierzę, zdjąć szlafrok, założyć, zdjąć piżamę, założyć bieliznę, założyć koszulę, założyć rajstopy, założyć spódnicę, uczesać włosy, zrobić makijaż, nie malować oczu, żeby lepiej widzieć, założyć płaszcz, założyć czapkę, założyć szalik, założyć buty, założyć rękawiczki, zabrać teczkę, teleportować się do pracy.
Teleportować się z pracy, zdjąć płaszcz, zdjąć rękawiczki, zdjąć buty, zdjąć czapkę, zdjąć szalik, podgrzać pizzę, zrobić herbatę, zrobić obiad, zjeść obiad, zdrzemnąć się na godzinę, zadzwonić do fryzjera, umówić się z lekarzem, wysłać list, wstąpić do sklepu, kupić pieczywo, odwiedzić Marysię, włączyć telewizor, posłuchać wiadomości, przeczytać dwie strony książki, e, zjeść, zjeść jabłko, zjeść chleb z miodem, nakarmić zwierzę, zdjąć spódnicę, zdjąć koszulę, zdjąć rajstopy, zdjąć bieliznę, założyć szlafrok, pójść do łazienki, wziąć prysznic, ale najpierw zdjąć szlafrok, założyć szlafrok, ale najpierw wytrzeć ciało ręcznikiem, umyć zęby, umyć szyję, umyć uszy, umyć twarz, wytrzeć ręcznikiem, obejrzeć film pod tytułem Krowi Placek, wyłączyć prąd, zamknąć oczy, spać osiem godzin. Miłego dnia życzę. Miłego dnia życzę. Twoje lustro.